Szczęść Boże w dwunastą niedzielę zwykłą w ciągu roku. Zadziwia mnie pytanie uczniów skierowane do Jezusa. Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? Nie, nie byłoby takie zaskakujące, gdyby Jezus nie zrobił dla uczniów czegokolwiek. Ale przecież wyciągnął ich z monotonii życia, pokazał im nowe perspektywy, byli świadkami cudów. Mogli z Nim przebywać non-stop. Ale kiedy na chwilę zamknął oko, bo zmęczenie dawało się już we znaki, wśród uczniów pojawiło się oburzenie. Pan śpi, Pan nie interesuje się nami, nie reaguje na nasze problemy. Znamy takie podejście, nie? Pewnie niejednokrotnie sami w takiej postawie stanęliśmy przed nimi i mówiliśmy: gdzie byłeś i co zrobiłeś, kiedy miałem trudności? Jak mi pomogłeś, kiedy sobie nie radziłem z życiem? Dlaczego byłeś głuchy na moją modlitwę? To wszystko jest krok przed następnym ruchem, by powiedzieć, że ja już tego nie chcę i mam dość wiary, Kościoła, Boga, ludzi. Zajmę się sam sobą, będę się skupiał tylko na swoich potrzebach. Bo jak ja o siebie się nie zatroszczę, to nikt tego za mnie nie zrobi. Jednak Bóg nie odpowie na pytanie, gdzie był, bo nie musi się z tego tłumaczyć, a my nie mamy prawa tego żądać. Najpierw należy sprawdzić, czy my z wiarą stawaliśmy przed Nim. Bo jeśli nie, to czemu się dziwimy, że nie słyszeliśmy Jego głosu? Trafną ocenę naszej kondycji wystawił papież Benedykt. To my nie jesteśmy w stanie ocenić tajemnicy Boga. Widzimy tylko fragmenty i mylimy się, chcąc być sędziami Boga i historii. Przez to nie jesteśmy obrońcami człowieka, lecz bierzemy udział w zniszczeniu. I problemem nie jest istnienie Boga albo jego brak. Problemem jest nasza postawa, która prowadzi nas do życia, jakby Boga nie było. Słusznie też powiedział o nas ludziach sam Pan, jakże brak wam wiary. No to prowadzi nas do strachu. Bo jesteśmy mądrzy, kiedy dominujemy i jesteśmy silniejsi od innych. Lecz jeśli nad czymś nie możemy zapanować i sytuacja nas przerasta, stajemy się mali i słabi, ale jednocześnie pełni pretensji. Wtedy też jesteśmy zdolni do wyolbrzymiania problemów. Bo czy uczniowie faktycznie ginęli? Przecież żaden z nich za burtę nie wypadł. Rybacy, którzy zęby zjedli na połowie ryb i pewnie niejedną burzę przeżyli, aż tak spanikowali? To może być moja opinia, ale wydaje mi się, że już zdążyli się przyzwyczaić, że to Jezus o wszystko się troszczył. Więc oni zwolnili się z odpowiedzialności. On ich przygarnął i otoczył opieką, więc uznali, że już nic nie muszą samodzielnie robić. Nawet tej wody, która wlewała się do łodzi, nie starali się opróżniać. To też niestety jest problem dnia dzisiejszego. Wielu zwalnia się z myślenia, że mają się włączać do pracy. Jakby ktoś miał im wszystko pod nos podstawić. Nie zaangażują się, ale oczekują efektów i pierwsi są do oceniania, że można coś było zrobić inaczej.
Bóg chce dać nam samodzielność. Daje nam też odczuć Jego moc. A przy tym daje nam czas na ćwiczenia wiary i nadziei. To, co odkrywa przed nami dzisiejsza scena, może nas bardzo zaskoczyć, choć nie powinno. Mianowicie nasze porażki i niewierności są również okazją, by tej Bożej mocy doświadczyć. To, co się wydaje negatywne w naszym działaniu, staje się okazją, by wydobyć dobro. To fakt, że uczniów już, już przycisnęło do dna łodzi i przestali racjonalnie myśleć. Zwrócili się do Jezusa, choć w mało przyjaznym tonie, ale On natychmiast zareagował i uciszył burzę. I to, co było wcześniej okraszone lękiem, stało się szacunkiem. Bo tak dotkliwa lekcja sprawi, że człowiek na drugi raz inaczej zareaguje. Zamiast pretensji i oburzenia okaże zaufanie i podda się woli Boga. Jeżeli wierzymy, że Jezus może wszystko, nie mamy powodów, żeby bać się czegokolwiek w życiu. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.